Kubuś, z uwagi na twoje tragiczne kuźwa zachowanie w ostatnim tygodniu, muszę ci powierzyć jakieś zadanie. Co? Przecież ja się okej zachowuję. Ty nie żartujesz? Za karę zajmiesz się naszym szkolnym zwierzakiem. Nie jestem do końca przekonany, czy to jest dobry pomysł. Kuźwa, trzeba czymś nakarmić kici kici. Kici kici, jedz banan. Niezbyt mądre to kici kici. Zaraz, kici kici, co ty robisz?
Jeśli chcemy przejąć władzę nad tym przedszkolem, musimy się pozbyć przedszkolanki.
Miau, miau. Okej, razem pozbędziemy się przedszkolanki. Kuba, czy wszystko okej?
Tato, nie pij, pójdź już spać. Zostaw mamę, zostaw.